Trzy gierki na małe pola podczas rozgrzewki tenisowej. Pierwsza gierka to Giuoco Game, inaczej nazwana odbijaniec. Polega ona na tym, że gramy na dwa kara serwisowe, a piłkę musimy odbić bezpośrednio z powietrza o swój własny kort, aby utrudnić przeciwnikowi odbicie jej. Gra numer dwa, czutka. Gra polega na tym, że obaj rozpoczynamy zza linii serwisowej. Ta osoba, która wprowadza piłkę do gry, jako pierwsza biegnie do siatki i gra woleja. Ważne jest w tym, że nie można zagrać woleja mocno. Jak sama nazwa wskazuje, gramy na czuciu. Delikatnie, na boczek tak, aby rozprowadzić przeciwnika po korcie. Trzecia gierka, tasiemiec. Będąc bardzo blisko siatki, piłkę trzymamy na taśmie, uderzamy rakietą, piłka spada, rozpoczynamy grę. Tasiemca gramy na bardzo małej przestrzeni, bardzo blisko siatki, z czuciem, tak, aby rozprowadzić przeciwnika i wygrać punkt. Wszystkie piłki gramy po koźle. Wszystkie te gierki super rozgrzewają całe ciało, dają lepsze czucie piłki, wspomagają pracę na nogach, pomagają też w rozprowadzaniu przeciwnika po korcie oraz uczą geometrii całego kortu. Po więcej sposobów na rozgrzewkę zapisz i zaobserwuj.